W ciężarach mamy małą zmianę, bo jakby zrezygnowaliśmy z usług trenera Dołęgi i na chwilę obecną mamy już kandydata, ale jeszcze też nie mogę powiedzieć dokładnie, no bo jeszcze nie jest w 100% dogadany, ale też będzie inny trener. Ale to trener będzie z Łukowa, nasz wychowanek, jakby stąd łukowianie z krwi i kości, o tak opowiem.
Zrezygnowaliśmy, to znaczy kto?
Znaczy prezes i zarząd. Ze względu na sytuację z sesji, tak jakby, no my nie chcemy tutaj, ja nie chcę polityki, wiem, że to jest jakby nieodłączna część, że Orlęta i zawsze i polityka była w tym klubie, ale ja chcę jakby to jak najbardziej ograniczać jakby i no ja nie mogę, nie mam po prostu zaufania do osoby, która głosuje przeciwko rozwojowi tego klubu, bo można mówić, że ja jestem słabym prezesem, bo prawdopodobnie może by był lepszy ktoś. Nie chcę też się tam gdzieś wybielać, jestem może troszkę zapracowany tym wszystkim, zarzucony tymi sprawami, więc jakby wszystkiego nie jestem w stanie ogarniać, więc jakby, ale no ja nie mam zaufania do osoby, która działa na szkodę klubu. Dużo siły i tak jakby te podpisy, to wszystko, mobilizacja była nadzieja, no uda się to boisko zrobić, uda się, będzie fajnie, będzie Łuków w końcu coś znaczył, nie tylko piłkarsko, ale też turystycznie, bo tak naprawdę jakbyśmy, no ale odbiegam cały czas od tematu. Nie czuję zaufania do osoby, która głosuje przeciwko klubowi i po prostu no, to się nawarstwiało, bo tak naprawdę jakby mówić, że to jest polityka, to pan Dołęga by już dawno był zwolniony, ale ja trzymałem, chciałem, żeby pracował, bo uważam, że no, na pewno jest dobrym fachowcem, tak? Więc jakby, ale już się czara przelała i